Cześć guru, witajcie w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że tworzycie sobie piękne życie myślami i czynami, dbając o własne dobro. Przejdźmy do wykresów Bitcoina. Wolumen jest bardzo, bardzo silny. Wielu spanikowanych wycofało się, ale wolumen był ogromny. Wolumen przewiduje cenę. Bitcoin skacze między 95 a 98 przy dużym wolumenie. Nienormalnie dużym wolumenie. Ktoś coś wie. Moim zdaniem wiedzą, że wojna się skończy. Zawieszenie broni w Rosji i na Ukrainie. Dlatego wraca duży wolumen przez wojnę z Rosją. 50% rynku krypto było wcześniej rosyjskie. Koniec wojny może być ogromny dla kryptowalut. Ludzie dyskutują na czacie guru. Jest dużo wiedzy i analizy technicznej, w 100% prawdziwej. Koniecznie naucz się analizy technicznej. To zmieni twoje życie i uczyni cię bogatym, jeśli się nauczysz. Nie żartuję. Weźmy na przykład 3,3 miliona 3,33 BLN kapitalizacji rynkowej. Czy to nie zabawne? 3,33 BLN kapitalizacji rynkowej kryptowalut. 1,5 miliona widzów. Cena bitcoina. Na żywo możesz to ustawić na swoich ekranach. W TV wykres zmienia się w tle. Mam 60 tysięcy bonusu z Bybit. Gdy handlujesz, weź udział w kursach. Krypto musi iść do magazynu, by się tego nauczyć. Zrób to przed 48 neutralnymi, 54% dominacji dodatnich opłat, 96 500. Przejdziemy do analizy technicznej Bitcoina i Ethereum. Subskrybuj, daj łapkę w górę i włącz powiadomienia. Przejdźmy do analizy technicznej Bitcoina. Teraz wchodzimy. BGDP. A moje transakcje, zobaczmy, gdzie są. 951 odbija się, co jest piękne. BTC wzrósł o 7K od kupna na wykresie jednominutowym. Spójrz, gdzie kupujący byli na dole, opłaty dodatnie, napływa sporo wolumenu. To całkiem niezłe, to ciekawe. Wygląda na mini hossę, co byłoby super dla wielu projektów. Oby nie poszły w głupie pompowane memcoiny. Szukaj projektów, które się rozwijają. To stare coiny, które trzymam. Musisz sam zrobić research. Jestem właścicielem i inwestorem wielu z tych firm. Guru Chat ma was tysiące, około 800-900 osób rozmawiających. Weź premium na Telegramie, by czatować bez ograniczeń. Tesla mocno odbija. Trump plus 18%, Tesla ponad plus 5%. To wycena końca wojny. Moim zdaniem to może być dobre dla rynków. Jeśli ogłoszą rozejm, wszystko wystrzeli. Zamierzam się na to przygotować. Zwiększę więc mój handel Ethereum. Przejdźmy do analizy technicznej. Tygodniowy wykres Bitcoina wygląda ok. Wolumen był słaby, ale teraz widzimy duży wzrost w opadającym klinie na Bitcoinie. Pokazuję to już od kilku dni. Nie mówcie, że was nie ostrzegałem. Klin zniżkujący buduje ciśnienie i wybija się w górę. Wkrótce Bitcoin może ruszyć do 106 tysięcy.
To cel na 4-godzinnym wykresie. Transakcja, którą bym rozważył, to wejście ze strefy wsparcia. 93. Zawsze kupuj na poziomach wsparcia. Nie kupuj po cenie rynkowej, bo spadek może cię zlikwidować. Jeśli handlujesz, chcesz kupować. Przy spot DCA miesięcznie teraz ustawiłbym zlecenia na 91 i 93, cel 106. Sprawdzę to jeszcze. Przejdźmy do wykresu godzinowego. Widać silny wolumen. Na godzinowym jest wzór pod 200 MA, ta niebieska linia. Uczę tego na kursach, ale tu też tworzy się wzór na godzinowym. Myślę, że to będzie trójkąt symetryczny. To właśnie zauważyłem. Bitcoin może jeszcze raz się cofnąć, ale nie będzie to duży ruch. Jeśli się cofnie, to do dna tego trójkąta. Przesunę bezpieczniejsze wejście na wsparcie trójkąta na 95 300. Właściwie lepiej byłoby trochę wyżej. 95 700 byłoby otwarciem transakcji, a zysk wyniósłby 106 tysięcy, ryzykując 981 dolarów, by zarobić 10 400 dolarów. Dźwignia 100x lub 10x dałaby 100 tysięcy dolarów zysku. To transakcja, ryzykujesz 1000, by zarobić 100. Taką transakcję bym podjął przy dźwigni 10x, bez dźwigni. To 1000, by zarobić 10 tysięcy. Świetny wynik. To byłby handel bezpieczniejszy od 93. Przejdźmy do Ethereum. Dla Bitcoina ustawię tę transakcję, dodając kolejny jeden Bitcoin przy 95 tysięcy. Zwiększę transakcję, bo jeśli ogłoszą koniec wojny, rynek oszaleje 95 700 i myślę, że to zrobią. Dlatego rynek już się rusza tak mocno, że już wycenia coś, co wie, że nadchodzi. Dlatego wolumeny nagle zaczęły rosnąć 9, 5, 7, 10, 9, 5, 7, 10. Krypto przewiduje ruchy świata. Jeśli pomyślisz, krypto czy analiza techniczna, to ruchy walut każdego kraju na całym rynku finansowym. Obserwujesz ruch rynku na małych słupkach. Patrząc na wykres, widzisz ruch rynku. Czym jest rynek? Całym rynkiem gospodarczym świata? Czym są pieniądze? Siłą napędową świata. Obserwujesz bicie serca świata, gdy widzisz te wykresy i uczysz się ich używać. To znaczy, że jeśli to rozumiesz, możesz przewidzieć wydarzenia, zanim nastąpią. Dodam jeszcze jednego bitcoina przy 95 700. Dodam więcej do tej transakcji. To kolejne 100 tysięcy do handlu. Ta transakcja to już pół miliona, co jest piękne. Ta transakcja Etherem też. Teraz zajmę się analizą techniczną i chcę to podnieść, bo chcę kupić tanie alty.
Bo jeśli znów ogłoszą coś takiego, Hossa i Ethereum, to to samo klin zniżkujący na wykresie dziennym, jak pokazałem na Bitcoinie. Gdy masz wiele podobnych wzorów, to dobry znak. Nie sądzę, by się załamało. Możesz spróbować wejść w tę transakcję spróbuj wziąć ją ze wsparcia na najbliższym trójkącie, jeśli będzie cofnięcie. Więc 2592, ustawię tę transakcję i wezmę ją do 4100, a potem zobaczę, co się stanie, to 10-11 krotny zysk. Więc 143 za Ethereum, by zrobić 1500. Otworzę tę transakcję przy 2592, 259, więc znacznie zwiększę tę transakcję 2592. Zrobię 20 Ethereum, bo chcę 2592. Doda 20 Ethereum do transakcji po 2592, 2592, 20 Ethereum, koszt 2650K potwierdzone. Więc to stałoby się 130 handlu Etherem, bo myślę, że cena wzrośnie. Chcę też sprawdzić World, bo wolumeny napływają i to dość mocno w tej chwili. Czemu nagle miałyby się pojawić bez ważnych wiadomości? Duży trójkąt zniżkujący na World, cel to $12, jest ściskany, patrz, ściska się w wzorcu. Ludzie myślą, że analiza techniczna nie działa, ale jeśli będziesz to śledzić i zrozumiesz, zmieni to całe twoje życie. Pojmiesz ruch pieniędzy na świecie i rynkach, a gdy to zrozumiesz, będziesz mógł zarabiać na tych rynkach. To nie jest trudne, trzeba tylko się uczyć. Dodam więcej, może spaść do 0,98, mam tam już transakcję, ale znowu, zwiększę tę transakcję tylko na podstawie oczekiwania. Zrobię 5000 lotów, a potem 5000 niżej, 5000 po obecnej cenie i 5000 jeszcze niżej, bo świat ma ogromny potencjał, a dodam jeszcze inne monety, ale o tym w innym filmie. Dołącz do nas na Telegramie 883 Was Online. Zdobądź premium, by tłumaczyć i gadać ze wszystkimi na czacie. Mamy tam wielu moderatorów i inne rzeczy, wszystkie linki poniżej. Duży bonus 60 tysięcy, bonus $200, Bitunix daje 8 tysięcy i ma konkurs tradingowy. James CryptoGroup.com dla kursów i grupy Telegram. Na tym kończę. Kocham Was, miłego dnia walentynek. Subskrybuj, daj łapkę w górę, włącz dzwonek, idź po kwiaty. Bawcie się dobrze. Do zobaczenia jutro.